Halo?
Halo, halo, no cześć Rafale, Justyna z tej strony Radio Kolor.
O, cześć.
<laughs> Rafał, czy ty jesteś jakimś artystą fotografikiem? Fotografia jest twoją pasją?
Nie. Nie, nic z tych rzeczy.
Oglądam twoje zdjęcie i po prostu jestem zachwycona. No co za ciekawe ujęcie.
Lubię robić zdjęcia. Po prostu.
I już, tak amatorsko.
No, po prostu, dokładnie. Nawet nie mam profesjonalnego sprzętu, tylko tego.
I tylko dla ciebie. Aha, wspaniałe zdjęcie.
No.
Zresztą pojawi się również na fanpage'u Radia Kolor na Facebooku. Każdy będzie mógł sam zobaczyć i ocenić. No udało ci się.
Dziękuję.
No i jest temat też twoje okno na świat jakby wyczerpany.
Wow.
W związku z tym zasługujesz na nagrodę główną. Odkurzacz do okien dla ciebie.
Super, dzięki.
<laughs> A myjesz ty te okna czy nie? Czy zlecasz komuś innemu w domu?
No właśnie myję i to jest problem, bo one są fajne, bo można patrzeć w niebo, natomiast no w myciu są uciążliwe. No.
Ach, skąd ja to znam? No ale z tym sprzętem będzie łatwiej. Sam zobaczysz zresztą i ocenisz.
Mam nadzieję.
Dzisiaj też drugi zestaw, czyli taką specjalną myjko, ściągaczkę i płyn do szyb otrzymuje Agnieszka, która się żali, że ma takie ogromniaste okna w pracy, że musi je myć.
Mhm.
Agnieszko, pomagamy w takim razie jak umiemy. Nagroda dla Ciebie. Zdjęcia nagrodzone dzisiaj za chwilę się pojawią na fanpage'u Radia Kolor na Facebooku.
Dzięki piękne.
A konkurs wciąż trwa. Pokaż nam swoje okno na świat. Konkurs @radiokolor.pl. Jutro już ostatnie zestawy. Trafią w dobre ręce. Notuję Twoje dane i zapraszam po odbiór. Już będziesz mógł odebrać dzisiaj po 14.
Mhm.
Ok? Wszystko jasne?
Dobrze? Tak.
To zapraszam do radia. Pa!
Do zobaczenia, pa.